To liceum jest naszą szkołą patronacką. Jesteśmy tu już kolejny raz z naszymi warsztatami. Można u nas właśnie z, z, zrobić sobie analizę składu ciała, również wziąć udział tutaj w, w kole fortuny z pytaniami o zdrowiu.
Jesteśmy uczelnią Akademia Finansów i Biznesu Vistula. W sumie grupa uczelni Vistula, bo mamy również szkołę główną y, turystyki i hotelarstwa. Znajdujemy się przy ulicy Stokłosy trzy. Mamy bardzo szeroki zakres y, studiów w języku polskim, jak i w języku angielskim. Tu głównie informatyka, zarządzanie, finanse i rachunkowość, ale mamy również filologię, logistykę, psychologię w biznesie, studia azjatyckie.
Jeżeli chodzi o Akademię Wychowania Fizycznego, reprezentujemy kierunek pielęgniarstwo. Jak możemy zobaczyć na naszym stanowisku, promujemy profilaktykę, przede wszystkim nowotworów piersi oraz jąder, a także instru- instruujemy w zakresie resuscytacji krążeniowo-oddechowej noworodków, dzieci oraz osób dorosłych. Koleżanki dokładnie wskazują, jak się zachować, jak pomóc i co zrobić, żeby uratować ludzkie życie.
Absolwenci naszej uczelni wychodzą z wiedzą przede wszystkim techniczną, praktyczną i również posiadamy koło Air Project, w którym staramy się edukować naszych obecnych studentów na tematy lotnicze.
My jesteśmy z Politechniki Warszawskiej, z Centrum Zaawansowanych Materiałów i Technologii CEZAMAT e, oraz z Wydziału Chemii i my jako CEZAMAT zajmujemy się technologiami półprzewodnikowymi oraz fotoniką scaloną. Na takich strukturach można wytwarzać dowolne wzory różnych układów, czujników e, lub nawet procesorów.
Na naszej uczelni jest wiele różnych kierunków, mm, zaczynając od chemii, po informatykę, y, geodezję. Jest wiele opcji.
Jestem z firmy Wulkan Doświadczeń i właśnie przyjeżdżamy do szkół, przedszkoli na jakieś różne pikniki, festiwale i uczymy dzieci Chemii w taki prosty, domowy sposób, w jaki, jak można zrobić jakieś niektóre doświadczenia samemu nawet w domu, pod okiem rodziców.
Organizujemy zajęcia związane z technologią druku trzy D. E, uczymy dzieci przede wszystkim w szkołach podstawowych, jak projektować trzy D, jak tworzyć pierwsze modele. Nie zajmujemy się tylko projektowaniem trzy D, mamy również e, długopisy trzy D, zajmujemy się okularami wirtualnej rzeczywistości, a także e, tutaj prowadzimy scenariusze lekcyjne związane ze sztuczną inteligencją.
Nazywa się Joni, to jest samiczka i to jest jeden z naszych pupili, z którym dzieci mogą się zapoznać na naszych zajęciach i nauczyć się, jak ich opiekować, nauczyć się, jak dotykać takie zwierzęta, żeby ich nie krzywdzić i ogólnie zaznajomić się po prostu z przyrodą i ze zwierzętami.
Nie. Bardzo pyszne mango mango.
Nie obrażacie się na feedback, mówicie dziękuję, zastanawiacie się, jak możecie się rozwijać, co możecie ulepszyć i co możecie zrobić lepiej.
Major doktor Anna Grabowska-Siwiec, były funkcjonariusz Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego, wykładowca Uniwersytetu w Białymstoku. Chcielibyśmy, żeby młodzież wiedziała, z czym się ma mierzyć w dwudziestym pierwszym wieku, jakie są zagrożenia, jak możemy im zapobiegać, że ważna jest edukacja, że ważne jest szukanie wartościowych informacji.
Renata Gabrielska, mentorka, coach I C C, reżyserka filmowa, Departament Kobiet. Dzisiaj opowiadałam o komunikacji, o tym, jak ważna jest w relacjach, jak ważna jest w życiu, jak ważna jest w życiu zawodowym, właściwie jak buduje jakość naszego życia.
Urbaniak Mariusz, były żołnierz jednostki wojskowej Grom. To, co się teraz dzieje nie tylko w Warszawie, w Polsce, ale i na świecie, zobowiązuje nas, ludzi, którzy mają doświadczenie, praktykę, żeby przekazać tą wiedzę młodszym, aby nasze otoczenie stało się bezpieczniejsze.
Krzysztof Kałucki, zawodowy negocjator. Negocjacje są częścią naszego życia. Negocjujemy codziennie z każdym, a najtrudniej z samym sobą.
Chcielibyśmy Wam przedstawić nasze koło biznesowe przy L O sześćdziesiąt trzy w Warszawie. To jest część koła biznesowego. Igor.
Uczymy się pewności siebie na konferencjach.
Poszerzamy umiejętności, które nam się przydadzą w pracy, jak i w przyszłości.
Jest to bardzo przydatne w przyszłości, w dorosłym życiu. Kształcimy młodzież w zakresie P R-u i biznesu.
Uczymy się, jak opanować stres podczas wystąpień.
Znajdujemy się na Ursynowskim Festiwalu Nauki, którego organizatorem jest Urząd Dzielnicy Ursynów oraz sześćdziesiąte trzecie Ogólnokształcące Liceum imienia Lajosa Kossutha. A w programie znajdziemy między innymi
Warsztaty dla dzieci i młodzieży z ursynowskich szkół oraz wystawcy, którzy organizują różnego rodzaju aktywności, między innymi nauka o bezpieczeństwie, różnego rodzaju uniwersytety oraz dobra zabawa.